Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania zakupy zrobione ze sklepu Primark, z Tako i ze sklepu Maisons. Jest, z Maisons to już jest ostatni zakup, ponieważ sklep już jest zamknięty. Trafiłam na ostatki, bo już praktycznie wszystko wykupione. Były tam promocje, plus jeszcze przy kasie siedemdziesiąt procent. Myślałam, że coś trafię, no ale półki puste. Coś tam się trafiło, ale naprawdę końcówka. Pokażę pierw właśnie ze sklepu Maisons. Napiszcie mi właśnie, czy też e, robicie w sklepie Maisons zakupy. Ja ten sklep uwielbiam, no ale niestety jest już zamknięty. Tutaj kupiłam takie dwie poduszki. To są do Natasi. Takie dwie poduszeczki kupiłam. One są bardzo fajne tutaj z takim napisem. Tutaj takie pontoniki były tam wcześniej. Kurczę, gdybym trafiła te dwa dni wcześniej poszła, no to tam bym naprawdę może coś jeszcze fajnego e, mogła kupić. Tam były naprawdę fajne rzeczy, a ja już na ostatki trafiłam, ale dobrze, chociaż te dwie podunie trafiło mi się i tam jeszcze coś. O, normalna cena to tej poduszki dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dwadzieścia euro. E, w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć plus jeszcze przy kasie siedemdziesiąt procent, więc ja grosze zapłaciłam za tą poduszkę, gdzie normalnie dwadzieścia euro, nie? Ale podwójna promocja. Dlatego ludzie wychodzili z siatami z tego sklepu, naprawdę, bo nie to, że promocje były już tutaj, to jeszcze plus przy kasie siedemdziesiąt procent. To ja naprawdę, wow, ja myślałam, że promocje są tylko to, co tutaj jest, nie? To ja za to muszę zapłacić, a tu patrzę przy kasie, że to za to myślę, no ja myślałam, że promocje to są tutaj, nie? Że żadnych innych nie ma, a tu przy kasie jeszcze plus te promocje, to jeszcze przy kasie siedemdziesiąt procent. Naprawdę się cieszyłam. Później ja sobie pomyślałam, kurde macie, mam rozwalony już zegar. Ja mogłam sobie kupić tam ten zegar, tam był za czterdzieści parę euro. To tak ogólnie drogo było, ale myślę, ale później sobie pomyślałam, jaką przy kasie siedemdziesiąt procent obniżki, no to ja bym dużo mniej zapłaciła. Mogłam sobie kurde wziąć, ale już kolejnym razem już pewnie bym na nic nie trafiła, bo tam już naprawdę pustki były, kolejki masakryczne. Ja chyba dwie godziny czekałam, żeby w ogóle wejść do sklepu. Nie wiem, myślałam, że coś tam trafię, jakbym wiedziała, że tylko na dwie rzeczy, trzy praktycznie. No nie, coś tutaj jest. Kupiłam jeszcze taką powłoczkę, ona była z piętnastu euro na siedem, z piętnastu euro na siedem czterdzieści pięć. Taka powłoczka, fajna tutaj taki puszek. Ona z piętnastu na siedem czterdzieści pięć plus przy kasie jeszcze siedemdziesiąt procent. To z Maisons to to ja jeszcze kupiłam. Aha, dziesięć centów.
E, aha. Natasia sobie wybrała taki długopis za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, pozła-, taki pozłacany z motylkiem za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale przy kasie siedemdziesiąt procent jeszcze, e, było promocji, no to dużo mniej zapłaciłam. I sobie kupiłam też długopisik, on jest za siedem dziewięćdziesiąt pięć, no i przy kasie siedemdziesiąt procent promocji. Taki długopisik sobie kupiłam. I jeszcze tam kupiłam takie, e, to są ołówki za pięć, e, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć ołówków za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale przy kasie plus siedemdziesiąt procent. Takie ołóweczki zwykłe. No już tam praktycznie no wszystko było wykupione, nie? Ja później sobie żałowałam, że właśnie zegara nie wzięłam. Tak ogólnie to myślałam, że on bez promocji czterdzieści pięćdziesiąt euro, mówię, to nie, to trochę drogo. Ale jakbym wiedziała, że to przy kasie są te promocje, to bym wtedy wzięła. I kupiłam w księgarni taką książkę. Ona jest, e, z piętnastu euro na pięć euro, dziesięć euro promocji. E, I tutaj jest właśnie malowanie farbami, rysowanie ołówkiem, uczenie się, nie? Rysowanie ołówkiem, farbami, e, no. I normalnie kredkami. Tutaj jest coś takiego, że e, pokazuje to, to jest troszeczkę na później niż teraz, bo teraz Natasia trochę mała, ona teraz tak nie zajarzy. Trochę to jest książka na późniejszy wiek. Jezu, gdzie to tutaj, żeby to, czy to to załapie? No, takie coś od podstaw, jak rysować powiedzmy dom, żeby tak wyszło, takie coś tutaj, żeby po prostu takie coś wyszło, albo powiedzmy no, na motocyklu, motocyklu. No albo, Jezu, co tutaj można? No nie wiem, no powiedzmy tam taką zebrę, nie? Łódź. Tutaj od podstaw, żeby było taka fajna. Fajne tutaj naprawdę można się fajnie nauczyć rysować. To jest tak troszeczkę późniejszy wiek, ale ja to wzięłam dziesięć euro promocji, to się nic nie stanie. Nawet by tam za rok czy za dwa sobie miała ćwiczyć, ale naprawdę super, super do nauki rysowania. E, kolejne to pokażę ze sklepu Primark, a moja Natasia właśnie uwielbia malować, dlatego takie książki do nauki Natasi kupuję rysowanie, żeby się po prostu uczyła rysować.
No, kolejny to jest e, zakupy ze sklepu Primark. No, oczywiście ulubiony taki, on nie jest drogi, tanie, fajne, a dla dzieci naprawdę super i tam są e, no, bardzo fajne, ładne te ciuchy. A ja dzisiaj to tak z ciuchami to to nie za wiele, bardziej, no pokażę. <laughs> Tu mam jedno właśnie za pięć euro takiego łabędzia. Moja Nacia sobie wybrała biało-srebrnego z koroną. Tutaj ma taką fajne koronkowe piórka. Tutaj z taką koroną po pięć euro. Białego łabędzia, bardzo fajne. Sobie wybrała Natusia. I tutaj właśnie taką srebrną torebeczkę sobie kupiłam. Na tutaj na takim łańcuszku za osiem euro. Do sukienki bardzo fajna, czy nawet do spodenek. Taka skromniutka, delikatna. Tutaj właśnie w środku można, że ona się tak w środku nie zniszczy. No jedynie to jest troszeczkę, że może się porysować chyba, czy tego nie wiem. Ale mi się bardzo fajna taka wydaje. Delikatna, bardzo fajna tutaj na zameczek. Tutaj ma coś. O, ja tu będę musiała później wyrwać. Dobra, to ja tam teraz na razie nie będę otwierać, ale coś takiego delikatnego, skromnego. Do, suk- do sukienki jak znalazł, bardzo fajna. Mi ona się bardzo spodobała. Nie wiem, taka słodziutka, fajna torebeczka. E, kolejny z Primarka to kupiłam też sobie torebkę, bo moja już czarna, jak przed chwilką powiedziałam, się rozwaliła. To też podobną kupiłam. Nie wiem, mi się jakoś te torebeczki podobają. Jest to torebka za dziesięć euro, taka zwykła, czarny pasek, tu już ma łańcuszek taki złoty, w tym drugim właśnie wszystko srebrne, a tu ma złote. Mi się podoba właśnie takie czarne e, z tym złotym dodatkiem. Tutaj ma też takie złote dodatki. No, zameczek też w złotym kolorze. E, tutaj ma dwa, dwie te? Nie. No, tu ma taką na jedno, tu nie ma nic dodatków żadnych na otwieranie, a w tej poprzedniej, co kupiłam, no to jeszcze tu był na zameczek, a tu właśnie nie widzę. Tu nie ma. Tej tutaj nie ma, ale tutaj jest taki dodatkowy. Bardzo fajna ta torebeczka, mi się bardzo spodobała. Zwykła, niedroga. Ale ja w takiej to ja, co, w tej poprzedniej, co ja właśnie podobno miałam, to codziennie prawie chodziłam. Moja ulubiona, bo można ją właśnie tak sobie... No i ta torebeczka tak, ale ja ją przeważnie mam, nie wiem jak wy, ja to przeważnie lubię tak, przez ramię, mi najwygodniej, <laughs> żeby żaden złodziejaszek mi to nie zwinął torebeczkę.
No, ale tak wygodnie, bynajmniej też nie spada, nie muszę trzymać jak tak, bo tak przeważnie muszę tą torebkę trzymać, a przez ramię nie muszę. Jest bardzo fajna, mi się ona bardzo podoba. Zwykła taka. Wow. I bardzo fajna. Na zameczek. Ja to takie lubię torebeczki. Bardzo jest fajna. Ta druga też. Ta jest też naprawdę super do sukienki, czy nawet, czy nawet do tych spodenek też by było. Taka słodka ta torebka. Bardzo fajna jest też. Mi się ona też bardzo podoba. No i kolejne to są takie okulary za trzy euro z Primarka. Takie kółeczka. Tutaj ma takie właśnie te perełki po bokach. Bardzo fajnie wyglądają, na, jak Natusia je ubierze, to naprawdę super. Tutaj patrzy się to tak jakby przez lusterko się patrzało, takie fajne odbicie. Naprawdę są bardzo fajne, takie słodziutkie. Mi one się strasznie, no ja ich nie ubiorę, bo dla mnie to są za małe. <laughs> Nie będę przymierzała, ale dla Natasi bardzo fajne. Jej się spodobało. E, kolejne to kupiłam Natusi majteczki za dziewięć euro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć par. dziesięć par po... Wow. Za dziewięć euro. Tutaj one są białe, tylko te koroneczki z kokardeczkami mają różne kolory. Żółty, biały, różowy, zielony, taki miętowy, srebrny. Ale bardzo fajne one są. <clears throat> Nie muszę zobaczyć. No, takie zwykłe majteczki. Tutaj właśnie mają z tą koronką taką e, kolorową, ale zależało mi właśnie, żeby takie białe były, bo Natasia ma kolorowe, a jak ma sukienkę jasną albo spodenki jasne, no to kolorowe to już lipa, bo prześwituje, a tak białe majteczki to białe majteczki. Jednokolorowe muszą jakieś być. E, kolejne to kupiłam Natasi za cztery euro. Takie mazaki, ich jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem mazaczków różnych za cztery euro. Natasia dużo maluje, ona tam jeszcze mazaki ma, ale takie za cztery euro. Kolejne to kupiłam, oczywiście też Natasi, to kupiłam jej takie słuchawki Panda za sześć euro. Takie panda słuchawki za sześć euro. Były tam jeszcze inne, ale Natasia chciała koniecznie te panda, bo jak ja coś robię, nie wiem, montuję albo oglądam, czy tego Natasia lubi tam swoje czasami pooglądać, to ona zawsze lubi mieć słuchawki. Ona ma takie malutkie z telefonu, ale mówiłam, że może takie sobie wybrała słuchaweczki.
E, kolejne to kupiłam dla siebie. Kupiłam taką piżamkę na wiosnę, właśnie lato, teraz na te cieplejsze dni. E, po pięć euro takie spodenki białe. Fajne, taki ten śliski materiał, uwielbiam taki do spania. Tutaj ma właśnie zakończenie takie koronkowe. Bardzo fajne, takie delikatne są te spodenki, a na wiosnę, lato super, uwielbiam takie. I uwielbiam taki biały kolor ostatnio. Mam koszulę, to tą koszulę właśnie też w Primarku kupywałam, białą, to ją często noszę, uwielbiam ją. Nie wiem, takie białe to jakoś tak fajne. Tu kupiłam górę za siedem euro. Góra już kosztuje zaś po siedem euro. Taka haleczka. Tu właśnie ma taką koroneczkę. Uwielbiam takie haleczki. Są delikatne na lato, naprawdę. Wiosna, lato naprawdę super. W takiej bynajmniej się przyjemnie też śpi. A to najważniejsze. E, kolejne to już wyciągnę, żeby tak wam nie, nie szeleścić tym wszystkim. To tak trochę lipa. E, kolejne to kupiłam Natasi bluzeczkę. Jest to Ariana Grande. Bluzeczka za dziewięć euro. Taka bluzeczka Ariany Grande, czarna. Z tyłu właśnie z takim napisem, z napisami. Ja mam właśnie taki sam, ale sweterek w kolorze chyba cappuccino, też właśnie Ariany Grande cappuccino. Myślałam, że dla mnie będą, będą też takie koszuleczki, wtedy bym sobie też wzięła, byśmy miały takie same, ale nie było. Były jeszcze sweterki dla dzieci właśnie też z Ariany Grande, ale Natasia tak akurat jak już byłyśmy prawie przy kasie, ja mówię przymierz, zobaczymy jeszcze jak tego, to jakoś tak nie za fajnie to wyglądało, no to zostawiłyśmy, dobrze, że nie wzięłam, ale ta bardzo fajna koszuleczka. Kolejne to kupiłam takie bardziej sportowe dla Natasi. Wow. Dobra, tutaj otworzę. To są takie spodenki za sześć euro. Siwe, tutaj właśnie po boku ma jasno, y, ciemny róż. Tutaj z gumeczką taką y, czarno-białą. Tutaj właśnie z napisem czarno-srebrnym.
A te sre-, ten srebrny to taki jakby, jakby hologramowy, taki kolor. Fajny, taki świecący, ale bardzo fajne są te spodenki, Natasi się spodobały. Plus jeszcze wzięłam do tego, bo Natasia bardzo chciała takie za sześć euro też. Taką bluzeczkę sportową, bardzo fajna, siwo-różowa. Chciałam sobie też wziąć, ale na mój brzuch jeszcze muszę dużo zgubić, to nie. Niektóre dziewczyny to się nie krępują, jakoś tak tego zazdroszczę. Ja to mam kompleks na tym punkcie, jak widzę już trochę brzucha czy tego, to raczej nie pokażę. Kiedyś jeszcze do dwudziestego szóstego, nie, do dwudziestego, czy tego dwudziestego szóstego, czy jakoś tak roku, no to ja nie miałam w ogóle brzucha, no to mogłam sobie takie króciutkie nosić. Miałam nawet kolczyka na pępku. A teraz mam kompleks, jak trochę ten brzuch już jest, chociaż powoli już schodzi, powoli. Ale mojej Natasi coś takiego kupiła, mi się bardzo spodobało. Tutaj na plecach takie coś, na ramionczkach z tutaj z otworem, <laughs> żeby powietrze było. No, taka fajna bluzeczka, bardzo fajna, słodka. Kolejny to jest taki sweterek <laughs> za osiem euro, ale on pewnie będzie bardziej na przyszły rok chyba, bo troszeczkę duży jest, ja nie wiem, ale był ostatni. Po osie na go chciałam, mówi mama, no dobra. Elza, on będzie też na przyszły rok. To już fajnie, nie będę musiała na przyszły rok. Kolejne to kupiłam do spania takie <clears throat> dwie koszule. Tutaj jest właśnie w takie muszle, zielonkawy, to jest taki miętowy kolor z takimi muszlami i tu jest taki różowy, o, z takimi dziewczynkami, tu po bokach koroneczki. Bardzo fajna taka koszula. Moja Natasia na wiosnę, lato też uwielbia w koszulach spać. No i z Primarka to będzie na tyle. Napiszcie mi właśnie, czy też lubicie w koszulach spać, tak jak jest właśnie lato, wiosna, bo my to uwielbiamy. Jakoś tak w piżamie to nie za bardzo. To jest jeszcze fajne, bo to jest takie delikatne, to na lato super. Ale tak ogólnie w piżamie to nie lubię, bo mi jest za ciepło. Ja to jakoś, ja nie mogę spać, jak mi jest za ciepło, jakoś tego, to ja bym nie zasnęła. No, a teraz kolejny zakup to jest Tako. Tako kupiłam Natasi kapelusik za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w takie motylki. Tutaj właśnie z takim, o Jezu, nie wiem czy to, o, tutaj z takim różowym paseczkiem w motylki. Teraz właśnie na wiosnę, na lato to akurat super, do sukienek kapelusik mieć. E, kolejne to kupiłam też piżamkę za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, koszulę taką do spania. Zwykła taka za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest takie liski, czy to nie wiem.
Taka fajna, zwykła koszula do spania. E, kolejne to kupiłam sobie. E, to kupiłam taką bluzkę za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji. Ona była wcześniej po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją w promocji kupiłam. E, coś takiego. Tutaj ma fajne takie to świecące te kuleczki. Taka na lato, bardzo fajna. Tutaj z tyłu ma z takim wycięciem na sznureczek. Ja ją z chęcią pokażę. No, a ta bluzeczka taka, bardzo fajna, taka na wiosnę, lato. Mi się te kolory strasznie podobają. Ja nie wiem, czy to tak widać w tej kamerce, ale te kolory są naprawdę śliczne, takie, takie żywe, takie fajne. No i tutaj ma właśnie z tym, z tym wycięciem takim na lato. Mi się fajna ta bluzeczka. I za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czy pięć dziewięćdziesiąt dziewięć? Ona wcześniej kosztowała właśnie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? cztery euro promocji. Ale bardzo fajna. Ja lubię takie kolory neonowe. E, aha, to już pokazałam. Kolejne to kupiłam Naci takie spodenki trzy czwarte za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. W kwiatki i w motylki. Takie kwiatuszki i w motylki, spodenki zwykłe. Ale bardzo fajne, bo ona spodenek trzy czwartych, czy tego ona ma bardzo mało, to niech coś tam będzie. To jeszcze na przy-, to jest sto dwadzieścia osiem rozmiar, to one jeszcze będą śmiało na przyszły rok. E, kolejne to też jest dla Natasi. E, w promocji z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. E, jest to taka bluza biała z, z takim kotkiem. Zależne właśnie w jakiej stronie się pokaże, jest to kotek w okularach i kotek bez okularów. Fajny taki mieniący, nie wiem, czy to w kamerce będzie widać, ale bardzo fajne. No, zbliżamy się już do końca. Wow. Kolejna to jest, e, bluzeczka taka za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka koszuleczka z dziewczynką, z motylkami. Bardzo fajna. Wow. Różowa z taką dziewczynką. Jest naprawdę bardzo fajna, słodziutka ta koszuleczka. Ona pewnie śmiało, a nie, to sto dwadzieścia dwa, to pewnie tylko na ten rok będzie. No ale bardzo fajna jest. I tutaj ma zakończenia jeszcze takie koroneczkowe. Bardzo fajne, słodkie.
Wow. No i przedostatnie <laughs> to jest e, takie kombinezon, bluzka ze spodenkami za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć e, w jednorożce. Różowy taki, tutaj fajny z taką e, złotą gwiazdą. Tutaj ma właśnie taki na sznureczek zawiązywanie, tutaj jest na gumeczkę, są te spodenki. Bardzo fajne, taki kombinezonik, ale naprawdę słodki, bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, w kamerce to tak nie widać jak w rzeczywistości. W rzeczywistości naprawdę słodki, fajny. Sama bym chciała mieć taki kombinezon z taką Ostatnie to jest, są takie spodenki w kwiatuszki za dziewięćdziesiąt, za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i ostatnie.
Tutaj na gumeczkę, to jest taka e, ozdobna bardziej, ta tutaj też na sznureczek to taka kokardeczka. Tutaj ma fajne takie kieszonki. Tutaj tu fajna taka koroneczka. I tutaj jeszcze taka malućka kieszoneczka. Tu też ma kieszonki. I zakończenia ma e, taką nagumkę. No i z tyłu takie bardzo są fajne. No i tutaj jeszcze właśnie tak patrzę, że jeszcze jedną torbę mam z, z Family sklepu. To ja już tą końcówkę jeszcze pokażę. Tutaj jest właśnie taka sukieneczka niebieska na gumeczkę fajna, w promocji z siedem dziewięćdziesiąt dziewięć na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a na pewno na przyszły rok też będzie. Takie gwiazdeczki, bardzo fajne. Eee, aha, tu ja jeszcze z księgarni miałam dwie rzeczy, ale dobra, to ja już tam pokażę, bo już nie będę tego trzymała, to ja już to wszystko pokażę. Tutaj jeszcze w Family Natasia sobie takie pierścionki za trzy czterdzieści dziewięć wybrała. Takie pierścioneczki. Tu maski kupiłam Natasi. Dwie takie maseczki, one były za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwie maseczki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj jeszcze takie opaseczki, dwie, e, w motylki i w takie kokardeczki. Jedna różowa, druga biała. Bardzo fajne, słodu-, słodziutkie. No i w motylki, chyba już mnie gardło boli. <laughs> Za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć takie spodenki ciemniejsze do przedszkola, bo tam to się szybko brudzi, to coś ciemniejszego. Takie fajne kwiatuszki, motylki.
No i jeszcze tutaj właśnie jeszcze byłam w tej księgarni, tu już jedną pokazałam z księgarni książeczkę, to jeszcze miałam osobną. To kupiłam taką zakładkę dla Tusi, taką do książki zakładkę tu z delfinkiem. Taka fajna, słodziutka zakładeczka. I jeszcze kupiłam takie dwie książki, one są... Ja na razie mówiłam Natasi, żeby nie rysować, bo ja nie wiem, czy to do pierwszej klasy się przyda w szkole, czy to tylko tak w domu do ćwiczenia, bo bardzo fajne, to jest właśnie dla pierwszoklasistów, e, e, płynnie czytać i e, rozumować to, co się czyta. To jest taka książka właśnie, tutaj ma różne zadania są i te odpowiedzi też, ale to jest bardzo fajne właśnie, żeby uczyła się Natasia płynnie czytać i rozumieć to, co czyta się. Ale zobaczymy, jak właśnie, czy to nie do szkoły się jej nie przyda, czy tego, bo tak pierwsza klasa, to ja nie wiem, czy to tylko do ćwiczeń, że dla pierwszoklasistów, że może sobie ćwiczyć, ale zobaczę. Na razie mówiłam, niech, zosta- niech to zostanie, jak nie będzie potrzebne do szkoły, to sobie będziemy ćwiczyć. E, a, a tutaj jest takie e, też dla pierwszoklasistów z matematyki, to jest takie liczenie pamięci. Tu jest takie liczenie w pamięci e, i jest bardzo też fajne właśnie, żeby Natasia nauczyła się właśnie e, w pamięci liczyć, nie? Z pamięci w pamięci. Żeby z pamięci się uczyła liczyć. Ale bardzo, bardzo fajne są te zadania. Ale mam z matematyki, mam nadzieję, że sobie Nacia poradzi, bo u nas to wszyscy z matematyki dobrze są, to z matmy mam nadzieję sobie poradzi. Z niemieckiego, no to no ja nie jestem tego perfekcjonista niemieckiego. Z polskiego u mnie było różnie. Jak czytałam książki, tak były same piątki, jak książek nie czytałam, to były tróje. No, ale mam nadzieję, że sobie poradzi. Ona jest mądra dziewczynka, to sobie jakoś da radę. Dobra, to będzie na tyle teraz. Kurczę, tego trochę jest. Tam mam jeszcze zakupy z Zary i z C and A, to tam były też promocje. Jezu, to już miesiąc czasu leży, muszę w końcu filmik też zrobić z tamtego, ale na razie robię to, bo już mnie gardło boli, więc już dzisiaj nie robię. No, mam nadzieję, że Wam się ten odcineczek podobał. E, Napiszcie mi, czy właśnie też lubicie robić zakupy w Primarku, czy właśnie robiliście też Maisons zakupy, albo w tym sklepie Family. Też jest to bardzo fajny sklep z... O, tutaj. Też jest to bardzo właśnie fajny sklep z różnymi fajnymi ciuchami, jak dla dorosłych, tak i dla dzieci. I też do domu są też tam e, dodatki sprzedają.
No, ale to będzie na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten odcineczek podobał. Oczywiście piszcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcineczkami. No i do usłyszenia, do następnego. Pa!